Witajcie, z tej strony Piotrek. Dzisiaj Wam pokażę moje wszystkie koszulki piłkarskie. Tutaj mamy kluby Al Nassr, F C Barcelona, reprezentacja Chorwacji, Realu Madryt oraz F C Barcelony i reprezentacji Portugalii. Oczywiście Wam jeszcze powiem, jakie tutaj są numerki, jakie nazwiska, wszystko Wam o tych koszulkach powiem. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ja Was zapraszam do oglądania, bo dawno mnie nie było. Zaczynamy od pierwszej koszulki. Wychowanek F C Barcelony Gavi, reprezentant Hiszpanii z numerem trzydzieści i tutaj to jest koszulka wyjazdowa z krzyżem niebiesko-czerwonym. Kolejna koszulka to jest Portugalii Cristiano Ronaldo ze siódemką, bo kto inny niż nie Cristiano Ronaldo. Właśnie w tej koszulce grał na mundialu z reprezentacją Marokiem. Niestety przegrali jeden do zera, ale Ronaldo się nigdy nie poddaje. Kolejna koszulka to jest Luki Modricia. Tu w takiej można pójść na komunię, bo mimo że jest biała, to jeszcze tutaj mamy taki kołnierzyk. No chociaż nawet jak komunia trochę nie pasuje do Modricia, to i tak można taką założyć. Ale nie tylko z Modriciem, tylko też z Benzemą czy z innymi piłkarzami. Tutaj jest kolejna koszulka z reprezentacji Chorwacji Luka Modrić. Tak ona się prezentuje też z mundialu z samej Chorwacji. Kolejna koszulka to Cristiano Ronaldo z Arabii Saudyjskiej. Klub nazywa się Al Nassr Football Club. No i tak się ta kosz-, koszulka prezentuje. Tutaj jest napis Ronaldo, oczywiście siódemka. No i tak ona wygląda. Kolejna koszulka to też wychowanek F C Barcelony, Pedri, też reprezentant Hiszpanii z numerem osiem, też wyjazdowa koszulka Barcelony, przyjaciel Pedriego i oczywiście też mój ulubiony piłkarz, bo moi ulubioni piłkarze z tych koszulek to jest Ronaldo, Pedri i właśnie Gavi. I teraz przechodzimy do tych o koszulek. Tutaj mamy ich trzy, cztery. No i pierwsza to jest F C Barcelony, taka oryginalna koszulka Barcelony, ym, domowa. I tak ona wygląda. Tutaj jest napis Spotify, oczywiście herb Barcelony. No i tak ona się była, bardzo ładnie prezentuje. Ta koszulka mi się właśnie bardzo ładnie p-, podoba. Kolejna koszulka to jest ze sklepu kibica z naszej ukochanej ekstraklasy W K S-u Śląsk Wrocław. Tutaj jeszcze był Adidas. No i ona oczywiście tak wygląda, jest ze samego Wrocławia, ze sklepu kibica. Kolejna koszulka to Jest oryginalna koszulka treningowa F C Barcelony. Oryginalna, tutaj mamy wszystko, co należy do tej treningowej koszulki. Czyli oczywiście Nike, Spotify i Herb. Kolejna koszulka to jest jedna z najładniejszych i, i dla mnie najlepszych, bo jest z samego Madrytu, z samego, z samego sklepu kibica. Tutaj mamy oryginalny, oryginalny ten La Liga ze sklepu kibica. Tutaj oczywiście jest Adidas i z tyłu Luka Modric. Tak ta koszulka wygląda i dzisiaj ten materiał zakończymy właśnie na tej koszulce Luki Modricia ze samego sklepu kibica F C Barcelony. Tak dzisiaj zakończymy ten filmik, a ja Was żegnam. Cześć!